Witajcie, Michał Wnuk z tej strony. Mamy okres świąteczny, zatem chciałem opowiedzieć o czymś związanym bezpośrednio ze świętami, czyli z Bożym Narodzeniem i z Sylwestrem. A mianowicie chciałbym co nieco opowiedzieć o dwóch postaciach, z którymi związane są nazwy obu tych świąt. Zatem w wypadku Bożego Narodzenia jest to Jezus z Nazaretu, w wypadku Sylwestra, czyli trzydziestego pierwszego grudnia, jest to papież Sylwester drugi. Zacznę od Jezusa z Nazaretu. Będzie to parę takich podstawowych informacji, które, jak się okazuje, nie są takie podstawowe. Mianowicie tak, Jezus z Nazaretu urodził się w Nazarecie. Nie urodził się w Betlejem, ponieważ Betlejem powstało po jego narodzinach. Już to miasteczko, które powstało po jego narodzinach. Nazwa tego miasta jest bezpośrednio oczywiście z Jezusem związana. Otóż Betlehem w języku hebrajskim oznacza dom chleba. Jako iż religia chrześcijańska uznaje chleb jako ciało Chrystusa w kwestii figuratywnej, to dom chleba oznacza w skrócie miejsce powstania ciała Chrystusa, czyli tam, gdzie według historii Jezus się urodził, a według Biblii Bóg przyjął ciało człowieka, czyli Jezusa. Zatem tutaj mamy wszystko wyjaśnione. Jezus urodził się między siódmym a drugim rokiem przed naszą erą, co jest dość zabawne, ponieważ ten, ta nasza era rozpoczyna się teoretycznie od narodzin Chrystusa, ale cóż, dopiero teraz jesteśmy z większą dokładnością w stanie ocenić, kiedy Jezus się urodził. Kolejna rzecz, Jezus miał na imię Jeszua i Jezus to jest zapis, tak powiem, późniejszy. Tam jest pewne zamieszanie z hebrajskim, z greką. No może nie będę się w to zagłębiał, jak kogoś to interesuje, to ma już jakieś podstawy, żeby szukać. Kolejna rzecz, Jezus zmarł między trzydziestym a trzydziestym szóstym rokiem naszej ery. Zmarł poprzez ukrzyżowanie, skazany na ten wyrok przez Poncjusza Piłata, namiestnika rzymskiego, za podżeganie do powstania przeciwko Rzymowi. I to są akurat kwestie, w których i Biblia, i historia mówią jednym głosem. Kolejna rzecz, Jezus Nie urodził się w stajence, nie urodził się w szopce. Jezus urodził się w żłobie. A przynajmniej tak, tak mówi Biblia. Tak mówi oczywiście w materiale źródłowym, nie w tłumaczeniach. Żłób, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest taka wyrwa w ziemi, takie pęknięcie, zagłębienie, do którego wsypywało się paszę dla zwierząt, żeby je nie wywiało, żeby, jedze, żeby zwierzęta mogły sobie z tego jeść. Czyli właśnie w takiej małej pękninie w ziemi, czyli dość spartańskich warunkach, Jezus się urodził. I kolejna rzecz, jeśli chodzi o tłumaczenie Biblii, nie urodził się między zwierzętami, tutaj, czyli między tam osiołkiem, barankiem, et cetera. To jest taki błąd w tłumaczeniu, który zresztą został mi bezpośrednio pokazany na uniwersytecie, kiedy studiowaliśmy baranie zwoje spisane w, po hebrajsku. Nie był, nie urodził się między zwierzętami, tylko między latami. A że między tym a tym rokiem przybyli do niego właśnie mędrcy. Też nie jest określone, ilu było tych mędrców, tylko że przynieśli e, trzy prezenty. E, I tak byli to mędrcy, a nie królowie. I tutaj e, niektórzy mogą stwierdzić, że jasno umniejszam cudowność tego, że go odnaleźli. Znaczy, poza kwestiami religijnymi, to, że tak powiem, co za różnica, czy przybyli w dzień jego narodzin, czy w ciągu kilku lat jego narodzin, ale przybyli do niego, jest to równie mała szansa i można to uznać za równie cudowne. Także, tak powiem, nie widzę tutaj problemu. Może tyle w kwestii Jezusa. Przejdźmy może do Sylwestra drugiego. Sylwester drugi, urodzony jako Gilbert d'Aurillac, był pierwszym francuskim papieżem. Jego pontyfikat przypada na lata dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc trzy, czyli bezpośrednio przełom milenium. Kolejna rzecz, Sylwester drugi był uczonym, był dość znamienitym uczonym, dość istotnym dla europejskiej nauki. Chociażby wprowadził ponownie liczydło zapomniane od czasów rzymskich na terenach europejskich. I dzisiaj może nie jesteśmy w stanie docenić do końca liczydła, to wyobraźcie sobie, że to był taki w, taki starszy kalkulator. Dziś większość z nas prawdopodobnie nie potrafi sobie wyobrazić nawet tego, jak się mnoży na liczydle, ale myślę, że mniej więcej jeszcze nasi dziadkowie będą w stanie nas tego nauczyć. Natomiast poza tym wprowadził jeszcze sferyczne astrolabium, które ma dość specyficzną nazwę, którą gdzieś tutaj w rogu wkleję. Do tego wprowadził do Europy liczby indo, indoarabskie, dzisiaj zwane przez nas arabskimi, chociaż bez zera, dzięki którym jesteśmy w stanie o wiele szybciej liczyć, sprawniej niż przy pomocy liczb rzymskich. I poza tym napisał pięć ksiąg traktatów matematycznych, głównie dotyczących arytmetyki i geometrii. Ale dzięki temu pośrednio zasłużył sobie na nazwanie jego imieniem ostatniego dnia roku. Otóż, jako iż był człowiekiem uczonym w wczesnym, takim dość wczesnym średniowieczu, to niektórzy ludzie się go bali, iż posługiwał się czarną magią. To, to określenie, ten argument przejęli też jego przeciwnicy, jako iż jako papież był w tamtych czasach przede wszystkim politykiem i miał wielu wrogów z tego względu, iż walczył z symonią i nepotyzmem w kościele, z wszelkiego rodzaju korupcją, a ludzie skorumpowani chętnie walczą o swoje zdobyte w różne nieprzyzwoite sposoby stołki. Dlatego też chętnie podchwycili właśnie kwestię, iż posługiwał się Sylwester czarną magią. Jeden z najsłynniejszych, jedna z najsłynniejszych legend dotyczących Sylwestra jest właśnie kwestia z czasów jego pontyfikatu, mianowicie to, iż Sylwester drugi rzekomo pod pałacem apostolskim trzymał Lewiatana, którego miał zamiar wypuścić w godzinę, gdy dzwony wybiją rok tysięczny, już przełom właśnie z przełom mileniów. I według legendy, chociaż akurat nie wydaje mi się w tym nic legendarnego, dla mnie jest to dość, dość prawdopodobne, już następnego dnia, czyli w nowy rok, ludzie świętowali hucznie, ciesząc się, iż świat nadal istnieje.
No myślę, tyle wystarczy. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.